Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj coś dla miłośników samochodów z bykiem w logo. 806 elementów, 250 zł katalogowo, mniej w Alto, a co do wyglądu Lambo, no to prezentuje się następująco. Czy jest to jeden z ciekawszych samochodów z Technika w tej skali, które pojawiły się w ostatnim czasie? Wydaje mi się, że tak. Naturalnie jest mu daleko do dużego Lamborghini Sian, no ale myślę, że ten Huracan też może robić huragan. Ale to było suche. Nieważne. Zobaczymy, jak to działa, zobaczymy, jak się prezentuje. Na pierwszy rzut oka wygląda całkiem nieźle. Bryła prezentuje się dość podobnie do pierwowzoru. Mam nadzieję, że tak będzie też po złożeniu. No i mam nadzieję, że wszyscy z tej recenzji wyjdą cało. Ja, Lambo i wy, i wszyscy będziemy czuć satysfakcję, że w LEGO Technic pojawiają się fajne, nieduże modele. Trzymajmy za to kciuki i skierujmy się na stół. Jakoś tak w ostatnim czasie bardziej podobają mi się te małe samochody z Technic, to znaczy te małe, ale udane, bo są też takie, które nie do końca przekonują wyglądem, niż te wielkie. No bo wielkie są duże, nieporęczne, są ciężkie i kiedy się je przenosi, to one wręcz trzaskają w rękach i ma się wrażenie, że są bardzo kruche. A tutaj naprawdę liczę na to, że będzie dobrze, aż z wrażenia walnąłem łokciem w lampę. Tak to wygląda z drugiej strony. Mamy zaprezentowane, w sumie nie wiem, czy bardziej zawieszenie, czy to, że mamy opcję skręcania przednimi kołami. Sprawdzę to. Tutaj możecie zobaczyć, jak ma wyglądać silnik V10, więc mamy 10 pracujących tłoków, a tu są podane parametry tej bestii. Ja w takim razie wyciągam to, co w pudle. Ała, oberwałem instrukcją w palec. Są i worki, te widzę, że są podzielone na trzy kroki budowania, tak prezentują się naklejki. Najgorzej wypadają światła, bo one po prostu będą szpecić model. Jeśli chodzi o instrukcję, ona prezentuje się w ten sposób. I tutaj jak sobie patrzę na to ujęcie z takim tłem, to dziwnie wyglądają te elementy przy zderzaku, bo tutaj mam wrażenie, tak jakby czegoś tam brakowało, a to po prostu jest takie ułożenie. No i zastanawiam się, jak będą prezentowały się te nadkola, czy tutaj nie będzie za pusto, no bo z tego ujęcia rzeczywiście można mieć takie obawy, ale dopiero będziemy mogli je sprawdzić, kiedy złożę samochód.
No i jak jest? Od strony wizualnej na pewno bardzo dobrze, od strony mechanicznej jest przeciętnie, ale do tego też naturalnie sobie przejdziemy. Grunt, że samochód wygląda bardzo ładnie, jeśli chodzi o bryłę. Ma słabsze momenty, ale o tym też za chwilę. No i muszę powiedzieć, że jak uciąłem sobie pogawędkę z Longerem, to Longer mi mówi, zobaczysz, że dziwnie skręca, a tłoki ledwo się ruszają. No i rzeczywiście tak jest. To swoją drogą, jak chcecie, to możecie zobaczyć instrukcję Longera na alternatywne modele, bo naprawdę robi świetną robotę, to wam tam podlinkuję, ale dość o nim, przejdźmy do omówienia Lambo. No i co do wyglądu jest świetnie, albo nie, jest bardzo dobrze. Byłoby świetnie, gdyby nieco inaczej wyglądała ta część, bo albo nadkole jest za duże, albo koło jest za małe. Coś tutaj jest nie tak z proporcjami. Po prostu mamy tutaj za dużo przestrzeni wokół koła, albo po prostu właśnie to nadkole jest za duże. Nie mam pojęcia. Z tyłu nie mam tego problemu, jak patrzę na ten samochód, a z przodu niestety to widzę tak, jakby do dużego samochodu, który powinien jeździć na dziewiętnastkach, założyć szesnastki. To mniej więcej tak to widzę właśnie w tym miejscu. Poza tym jest naprawdę świetnie i jeśli chodzi o wygląd, to tutaj naprawdę dużo elementów jest dobrze spasowanych. Przede wszystkim nie mam problemu, przynajmniej w moim egzemplarzu, z jednolitością kolorów. Klocki są dopasowane kolorystycznie bardzo dobrze. Nie ma tego problemu, który notorycznie trafiał się w dużym Lamborghini Sian. A jeśli chodzi o wygląd z tyłu, no to tutaj jest naprawdę wybitnie i naprawdę nie mam się do czego przyczepić. Wszystko mi się tutaj podoba, jest ładnie ta przestrzeń zabudowana, ten spoiler też fajnie wkomponowuje się w całą resztę i od tej strony to w ogóle jest petarda. Tutaj tak na dobrą sprawę to można by się było uczyć, jak robić modele samochodów w tej skali, żeby one po prostu wyglądały piorunująco dobrze i naprawdę pod tym względem jest świetnie. Możemy sobie naturalnie też podnieść maskę, tyle że tutaj za wiele tego miejsca nie ma. To jest takie podnoszenie maski tylko po to, żeby to zrobić. Jeśli chodzi o drzwi, te otwierają się w ten sposób, no i możemy sobie zajrzeć do środka. W środku szału nie ma, mamy po prostu dwa fotele, też swoją drogą dziwnie zamontowane, bo tylko na tych pinach. No i mamy też kilka naklejek, które mają pokazywać nam kokpit. Mamy też logo Lamborghini na kierownicy. Naturalnie nie możemy za pomocą kierownicy skręcać, bo skręcamy tylko i wyłącznie za pomocą Hand of God, ale co jest najdziwniejsze, to właśnie ten promień skrętu. Serio, to tak skręca. To nie jest źle złożone, po prostu przekładnia nie jest zrobiona tak jak zazwyczaj, tylko po prostu tam jest jeden element, który tak sobie tryka, jakby się przełączał z 11 na pierwszą maksymalnie. I rzeczywiście To jest problem, no bo zobaczcie, tak ten samochód <laughs> skręca. Natomiast no umówmy się, no to nie jest, nie kupuje się po to takiego modelu, żeby sobie nim robić takie kółeczka i się zastanawiać, jej, ile potrzebuję miejsca, żeby zrobić ósemki. No ale jeśli chodzi o ten problem związany z silnikiem, no to silnik mamy tutaj i możemy zobaczyć, że to jest V10, mamy tutaj te wszystkie pracujące tłoki. No właśnie, pracujące. I to jest pytanie, czy one pracują, bo pozwolicie, że ja nieco podniosę statyw, uwaga, może piszczeć, tym bardziej, że jest gorąco. O, wyjątkowo nie zapiszczał. Opuszczam nieco podgląd i teraz zobaczcie. No coś tam przeskakuje. Ale nie za bardzo i to jest rzeczywiście... Okej, jakby to nie jest problem, który powoduje, że ja ten model przekreślam, tylko tam też znowu jest taki problem, że albo klocki, które mają w tłoki uderzać, są za krótkie, albo po prostu aksle, na których są te tłoki zamontowane, są za krótkie. No nie wiem, coś tam nie zagrało, powinno to po prostu pracować zdecydowanie lepiej, ale jeśli chodzi o bryłę, jeśli chodzi o kolor, tutaj wszystko gra i uważam, że jak na model w tej cenie, to jest to naprawdę świetna konstrukcja i muszę powiedzieć, że chyba w moim osobistym rankingu przebija czy Bugatti, czy McLarena, bo pod tym kątem wygląda najlepiej z nich. Jest najbardziej kompletny, jeśli chodzi o zabudowanie, gdyby ten nieszczęsny element, bo tutaj naprawdę można by to było jakoś nieco inaczej zmajstrować, ale i tak bardzo mocno mi się podoba. Zobaczcie teraz na pudełko i zobaczcie potem na model. Już wiem, o co mi chodziło. Na pudełku samochód jest zaprezentowany w jakimś dziwnym ustawieniu i z tej perspektywy on wygląda bardzo nieproporcjonalnie. Maska tam wydaje się bardzo krótka, a nadkole jeszcze większe, aniżeli jest naprawdę. I po złożeniu tego zestawu możemy dopiero stwierdzić, wow, jaki on jest dobry, jak udana jest to konstrukcja. I często mówię o tym, że niektóre zestawy potrafią zachwycić na pudełku, a potem czujemy rozczarowanie, ale też zdarzają się takie modele jak ten, gdzie na pudełku wygląda nieco dziwnie, że podchodzimy do niego z dystansem, ale po złożeniu już widzimy, że to jest naprawdę udany pomysł i w tym wypadku zdecydowanie tak jest. Lamborghini Huracan Tecnica zdecydowanie jest wart zakupu, no i mam nadzieję, że powiększy zbiory w waszych klockowych garażach. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!